W Warszawie Klub Szermierczy Warszawianka był organizatorem drugiego Pucharu Polski Seniorów w szpadzie z cyklu KGHM Tour. 110 szpadzistek i 130 szpadzistów wzięło udział w turnieju. Panie rozpoczęły walki w sobotę z pierwszą w rozstawieniu Ewą Trzebińską AZS AWF Katowice. Po walkach grupowych z kompletem zwycięstw i numerem 1 do dalszej części turnieju przystąpiła Aleksandra Zamachowska AZS AWF Kraków. Jednak w półfinale pokonała ją Barbara Ruc 15-11 z AZS Wratislavia Wrocław. Drugi półfinał pomiędzy Ukrainką Julią Swistil a Martyną Swatowską AZS AWF Katowice zakończył się zwycięstwem Swatowskiej 14-15. W finale spotkały się Barbara Ruc i Martyna Swatowska. Wynik walki to 15-13 dla Swatowskiej.
Turniej zakończony wygraniem, pierwsze miejsce, bardzo się cieszę. Mimo kontuzji, która mam nadzieję nie okaże się żadną poważną, dałam radę.
Pierwsze miejsce w drugim Pucharze Polski Seniorów z cyklu KGHM Tour zdobyła Martyna Swatowska z AZS AWF Katowice. Drugie miejsce dla Barbary Ruc AZS Wratislavia Wrocław. Trzecie miejsca zajęły Aleksandra Zamachowska AZS AWF Kraków i Ukrainka Julia Swistil. W niedzielę 130 szpadzistów rozpoczęło walki w 19 grupach, a po nich najlepszy Maciej Bielec z AZS Wratislavia Wrocław. W półfinale Bielec spotkał się z Mateuszem Antkiewiczem AZS AWF Katowice, ale ten z powodu kontuzji przy stanie walki 8-4 dla Bielca zmuszony był wycofać się z walki. Drugi półfinał pomiędzy Radosławem Zawrotniakiem AZS AWF Kraków a Damianem Michalakiem z Piasta Gliwice wygrywa Zawrotniak 15-9. Finał to pojedynek Macieja Bielca i Radosława Zawrotniaka i 15-9 dla Bielca.
Jest to pierwsze zwycięstwo w Pucharze Polski Seniorów. Wcześniej udało mi się wygrać Mistrzostwa Polski, ale Puchar Polski jest to pierwszy. Te zawody były o tyle trudne, że od samego rana zmagałem się z gorączką. No nie było mi łatwo. Niemniej jednak wbrew pozorom już od grup zaczęło walczyć mi się dobrze. Rozstawiłem się z numerem 1 i udało mi się tą pozycję dotrzymać do końca. No, w międzyczasie miałem naprawdę bardzo ciężkich przeciwników, między innymi kolegę z klubu Daniela Marcola, z którym udało mi się wygrać tylko jednym trafieniem, dlatego naprawdę jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia.
Zatem pierwszym szpadzistą na drugim Pucharze Polski Seniorów z cyklu KGHM Tour został Maciej Bielec z AZS Wratislavia Wrocław. Drugie miejsce dla Radosława Zawrotniaka AZS AWF Kraków. Trzecie miejsca zajęli Damian Michalak Piast Gliwice i Mateusz Antkiewicz AZS AWF Katowice. I jeszcze rzut oka na klasyfikację generalną Polskiego Związku Szermierczego, a w niej na pierwszym miejscu wśród pań Ewa Trzebińska i jej równe 700 punktów. Najlepszym szpadzistą jest Radosław Zawrotniak z dorobkiem 340 punktów.
Pozdrawiamy z Warszawy.